Wczorajsze wiadomości, czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Cześć, witaj w szybkim podsumowaniu najważniejszych wydarzeń na rynku kryptowalut z czwartego lipca. Rynek zanotował lekkie spadki. Całkowita kapitalizacja obniżyła się o około cztery procent do trzech i czterech biliona dolarów. Bitcoin kosztuje teraz około sto siedem tysięcy pięćset U S D, co oznacza spadek o ponad dwa procent. Ethereum również spadło o około cztery procent, do poziomu dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt cztery U S D. Co ciekawe, pomimo tych spadków instytucje nadal mocno inwestują. Do E T F-ów Bitcoina wpłynęło aż sześćset dwa miliony dolarów, a do E T F-ów Ethereum sto czterdzieści osiem milionów. To pokazuje, że duzi gracze wierzą w dalszy potencjał rynku i budują swoje pozycje długoterminowo. Ale to nie koniec emocji. Analitycy odnotowali ruch na starych portfelach Bitcoina z dwa tysiące jedenastego roku. Przesunięto aż dziesięć tysięcy B T C o wartości około dwóch miliardów dolarów. Choć nie oznacza to od razu sprzedaży, wywołało duże poruszenie wśród inwestorów i obserwatorów rynku. Dominacja Bitcoina nadal utrzymuje się wysoko, na poziomie około sześćdziesiąt cztery i pół procent, a Ethereum ma około dziewięć procent udziału w rynku. Wskaźnik nastrojów pokazuje poziom greed, czyli chciwości, siedemdziesiąt trzy na sto, co może wskazywać na wysokie oczekiwania, ale też potencjalne ryzyko. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o ruchach wielorybów i jak twoim zdaniem wpłyną na dalszy kurs Bitcoina. Zostaw like, subskrypcję i udostępnij, żeby być zawsze na bieżąco.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!